Cześć wam wszystkim, z tej strony Veni. Moi drodzy, jak pewnie większość z was wie, byliśmy z DoMManU Unitedem na EA Play w Londynie. Tam mieliśmy okazję zagrać i zapoznać się z FIFA 17. Niestety nie możemy pokazywać wszystkich materiałów. To, co nagraliśmy ukradkiem, zobaczycie w tym filmiku, a szczegółowa analiza dotycząca FIFA 17 pojawi się w jednym z następnych odcinków. W telegraficznym skrócie FIFA 17 to powrót pace'a i podań prostopadłych, ale kiedy grałem te parę meczyków, jedną rzecz mogę wam powiedzieć. Wrócił banan na twarz. Dawno nie miałem banana na twarzy, grając w FIFA. Moi drodzy, FIFA 16 nie przypadła mi do gustu. FIFA 15 bardzo mi się podobała, lubiłem w nią grać, dawała przyjemność. Myślę, że w tym momencie w FIFA 17 jest powrót do tego banana gameplayowego i myślę, że będzie dobrze. No to jest wczesna faza, jednak w tym momencie droga, myślę, że jest dobra. Moi drodzy, jestem. Udało mi się troszkę wejść dzięki pomocy pracownika polskiego oddziału EA, Miłosza. Troszkę wejdę wcześniej. Za chwilkę zobaczycie, co ma miejsce w Londynie na EA Play. Wchodzimy, patrzymy. No już widać, moi drodzy, powoli przedstawiam wam tu FIFA 17 na ekran. Tu Madden NFL, ale to nas nie interesuje, bo to nie Ameryka, to Polska. I FIFA 17 będzie królowała w tym momencie. Ja wam zrobię takie poglądowe przejście, jak to wszystko wygląda. Pracowników widać, pracowników EA, staff. A tutaj stoi już DoMManU i Junajted, zaglądają, widzą, co się dzieje.
Jest rozpierdziel.
Jest rozpierdziel. O, pierwsze słowa mówią o tym, że jest rozpierdziel. No, jeszcze nie widziałem na własne oczy, nawet nie chcę patrzeć na to wszystko, bo jestem...
No i tego Polska jeszcze wygrała dzisiaj, więc pięknie.
To już jest w ogóle cały rozwalony system tak naprawdę. Wcześniej nie do końca można wszystko nagrywać, więc tak to teraz widzicie, ja jestem troszkę zdenerwowany, bo boję się, znaczy Miłosz, pracownik EA, powiedział nam, że mogą nam uciąć ręce, jak będą widzieli, że nagrywamy te materiały, bo te materiały nie będą oficjalnie dostępne, ale jak widzicie, ja się tu tak kręcę, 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 żebyście mieli szansę zobaczyć, jak to wygląda. No generalnie... Okej, sorry, sorry. Już widzieliście, nie można nagrywać żadnego obrazu wideo związanego z FIFA. Mogę wam tylko pokazywać, co jest dookoła. Jest wielki. It's okay to film there?
Yes, okay.
Yeah, it's, no, już chcę po angielsku rozmawiać. Widzicie wielki telebim, wielką salę. No nie wiem, co tu się będzie działo, no pewnie jakaś prezentacja, na pewno zajebista. Generalnie wielka, jakiś teatr, coś w tym stylu, sala niesamowita, pewnie z jakąś historią. No ale nie wiem za bardzo, mogłem przeczytać wcześniej, zanim się za to wziąłem, ale no niestety byliśmy zajęci No, przygotowaniem do imprezy. Moi drodzy, w tym momencie kończę, bo za chwilkę będziemy próbowali pograć. No, tak jak mówię, nie wiem, czy się uda, nie wiem, czy się uda to nagrać wszystko, no ale tak jak widzicie, macie pierwsze takie używki. No generalnie ten klimat, który jest związany z no, przed premierą gry, tak naprawdę będę się starał dla was te urywki <laughs> no po prostu nagrywać. No, tak jak mówię, nie wiem, jak to wszystko będzie wyglądało. Tutaj zobaczycie Uniteda, zobaczycie DoMManU, którzy czekają z niecierpliwością na swoją kolej. O ja, okej. Dobra, moi drodzy, udało się nam wejść mimo tych restrykcji wszystkich. Siądziemy gdzieś na przodzie chyba, nie? No moi drodzy, nie mogę wam powiedzieć, że nie jest to fajne uczucie być na takiej imprezie, bo wcześniej nie miałem okazji. Na pewno DoMManU potwierdzi. Potwierdzisz?
Potwierdzam.
Potwierdza. Junajted potwierdzisz?
Nie wiem co. Tak łatwo nie będzie.
<laughs> Tak łatwo nie będzie. Może i racja, bo zanim zobaczymy, no to trzeba wszystko zobaczyć. Zanim się oceni tak naprawdę. No ale w tym momencie wszystko wygląda dosyć cool, że tak powiem. Moi drodzy, tak na chwilkę wchodzę na podium, żebyście widzieli, jak to wygląda z pierwszego stopnia już na samej estradzie. Gwiazdy YouTube'a, FIFowego, no i oczywiście różnych gier. Zrobiłem sobie już zdjęcie z kilkoma, nie wszystkie wyszły, no ale te, które mi się udało, oczywiście zobaczycie u mnie na kanale.
This is FIFA 17. I can't wait to bring them to Anfield and show them where real football is played. Having said that, it is great having you in the game. I know your son's a big player.
Yes, yes.
Who does he play as? Here's the question. Do you know?
I don't know really. I just know that I can wake up 3, 4 o'clock in the morning with this noise.
Does he spend money on Ultimate Team that you're aware of?
Oh yeah, I control the debit card and yes.
Well, I think we've all seen your contract, so I think there's plenty of Ultimate Team business to be had.
Moi drodzy, to już jest koniec dzisiejszej imprezy. Udało się nam troszkę pograć, kilka meczy zagraliśmy wspólnie z DoMManU, z Unitedem. Na pewno ta wersja demowa, no to ona się będzie różniła od tej finalnej. Niemniej jednak generalnie Jestem na plus. Moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i docenicie go łapką, bo przypominam, że prawdziwy Janusz lajkuje. Więcej materiałów dotyczących FIFA 17 znajdziecie u moich towarzyszy, czyli DoMManU Uniteda na ich kanałach. Linki oczywiście w opisie. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, cześć! Cześć Wam wszystkim, z tej strony Veni, witam w kolejnym odcinku serii Polowanie na Tot. W tej serii zarabiamy kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy końców w ciągu kilku sekund, niekiedy w ciągu kilku minut, różnie to bywa. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi w tym sposobie, polecam poprzedni odcinek polowania albo odcinek VVW59.